Ja bym panu chciał coś włączyć teraz, bo jest w internecie taki filmik, taki filmik, który już ma wiele dziesiąt tysięcy wyświetleń i żeby się pan do tego odniósł.
Dlaczego Polska, jeden z najbogatszych w zasoby naturalne krajów, nie korzysta z tego, co posiada? Przecież wszyscy Polacy mogliby być bogaci jak Norwegowie czy Saudyjczycy. Z samego wydobycia państwo mogłoby każdemu z nas co miesiąc dopłacać grube tysiące. Tak właśnie jest w Arabii Saudyjskiej. W Norwegii z kolei dobrze rozwinięty transport publiczny, szkolnictwo czy opieka zdrowotna są w dużej mierze finansowane właśnie z pieniędzy pochodzących ze sprzedaży surowców naturalnych, takich jak gaz. Państwo szczodrze dopłaca też do emerytur. Zresztą sami zobaczcie, ile tego wszystkiego mamy. Złoża ropy naftowej szacuje się w Polsce na czterysta dwadzieścia milionów ton. Gazu ziemnego na bilion siedemset siedemdziesiąt pięć miliardów metrów sześciennych. Gazu łupkowego z kolei na dwa biliony metrów sześciennych. Rocznie zużywamy gazu dwadzieścia miliardów metrów sześciennych, więc starczyłoby go nam na sto dziewięćdziesiąt lat. Węgla kamiennego mamy z kolei pięćset miliardów ton. Rocznie spalamy pięćdziesiąt pięć milionów ton węgla, więc mamy zapas na ponad dziewięć tysięcy lat. Węgiel brunatny sześćdziesiąt miliardów ton, tytan dziewięćdziesiąt sześć milionów ton. Soli mamy aż sto dwanaście miliardów ton. A mamy też cynk, ołów, baryt, nikiel, wanad, platynę, srebro, złoto, miedź, siarkę i cynę. O tym, ile to wszystko jest warte, a także dlaczego nie wydobywamy tych bogactw, dzisiejszym ekspertem.
No, no i właśnie, i tutaj chciałem się zapytać, co pan sądzi o tym filmiku, bo ten filmik jest bardzo popularny. Czy to, co mówi te wyliczenia, czy one są zgodne z prawdą?
No proszę pana, pan y, przywołuje y, informację prawną z bilansu surowcowego publikowanego co roku przez Państwowy Instytut Geologiczny i Ministra Środowiska. Ale przypomnę, że to są zasoby geologiczne. To są zasoby udokumentowane i stwierdzone w, w ziemi, zalegające na głębokości kilku tysięcy metrów również, zależy od tego, co to jest. Kluczową sprawą są nakłady inwestycyjne na ich udostępnienie. To są nakłady, które trzeba ponieść. Dlatego tak bardzo irytuję się górnictwem węgla kamiennego, bo proszę sobie wyobrazić, że górnictwo węgla kamiennego jest jedynym sektorem górniczym, do którego zgłaszali się inwestorzy z zagranicy, którzy chcieli ten węgiel wydobywać za swoje pieniądze. Jeszcze byli inwestorzy, którzy chcieli wydobywać surowce potrzebne do produkcji cementu, ale to skala jest nieporównywalnie mniejsza. Ale wracając do tematu, wie pan, te zasoby w niektórych przypadkach, zwłaszcza o gazie, o gazie tym łupkowym, trzeba powiedzieć, no, okazały się zasobami znakomicie przeszacowanymi. Mówiono o miliardach metrów sześciennych, okazało się, że tego jest siedemset milionów. A poza tym, wie pan, trzeba mieć świadomość tego, że jeden otwór badawczy do głębokości dziesięciu kilometrów, bo na takiej głębokości zalegają łupki, no to jest nakład rzędu dwunastu do piętnastu milionów euro. A żeby eksploatować takie złoże, to trzeba takie otwory wywiercić w odległości nie większej jak co pięćset metrów. Nie ma takiego miejsca w Polsce, gdzie ludzie się zgodzą na to, żeby im tak bardzo podziurawić ziemię. To po pierwsze. A po drugie, wie pan, no nie ma takiego inwestora, który tak bardzo wiele pieniędzy wyda, nie mając gwarancji zbytu tego, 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 tego produktu. Niemniej można ubolewać nad tym, że mamy nie, znaczy udokumentowane zasoby węgla brunatnego i węgla kamiennego, miedzi, soli. Nad siarką bym się nie rozczulał, bo siarkę uzyskujemy dzisiaj z procesu odsiarczania spalin w elektroenergetyce, których nie eksploatujemy, a moglibyśmy importować, a moglibyśmy wydobywać.
Czyli tutaj
Coś na rzeczy jest, ale nie do końca.
tak też, tak też właśnie myślałem, że może jest to trochę przekoloryzowane, bo to już taka wspaniała wizja <laughs> tego, druga Arabia Saudyjska. No nic i na, i na koniec, jaki scenariusz na najbliższe miesiące pan przewiduje?
Proszę pana, no niestety scenariusz jest taki, proszę pana, że górnictwo węgla kamiennego nie zwiększy wydobycia, bo już nie ma jak. I nie chcą, nie chce tego robić i nie pyta się o to, jak to zrobić. Wobec tego zima, ale mówimy o scenariuszu z punktu widzenia polityki energetycznej państwa. Zima, proszę pana, dla energetyki zawodowej będzie no, normalną zimą z pełnym dostępem do węgla, czyli mówiąc nas, najbardziej na skróty, będzie jasno, a natomiast tych, którzy nie mają tak zwanego centralnego ogrzewania z sieci miejskich, no będzie chłodniej. Ale generalnie to jakoś jeszcze przetrwamy to wszystko. I co najważniejsze to to, że trzeba z tego doświadczenia roku bieżącego wyciągnąć, wy, wy, wyciągnąć wniosek, że coś z tym fantem trzeba zrobić. Bo wiara w to, że to się samo zmieni, jest bardzo złudna. Takie warunki, tak jak teraz jest, tak jak jest w tym roku, będzie przez najbliższe piętnaście dwadzieścia lat. Do czasu, aż nie powstanie alternatywa energetyczna dla węgla. A ona może być albo alternatywą gazową, Co nie liczy, na co, na co nie namawiam, bo jest, gaz jest bardzo drogi. Może być alternatywą jądrową, na to, na co bardzo namawiam, bo to jest y, najbardziej nowoczesna i niskoemisyjna, czy zeroemisyjna energetyka. No i wysokotechnologiczna energetyka węglowa polegająca na użyteczności w energetyce węgla głęboko przetworzonego czy niskoemisyjnego. Tak jak robią to dzisiaj w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, nawet w Chinach, gdzie już się nauczyli węgiel wydobyty z podziemi zgazować i potem używać w energetyce, no już wtedy nie emitującego tego wszystkiego, co przeszkadza zwłaszcza urzędnikom unijnym. A tak naprawdę jeszcze jedno zdanie na temat tych walorów unijnych, wie pan, trudno sobie wyobrazić, wie pan, tą głupotę, bowiem e, mówię o głupocie w sytuacji, kiedy wiem, że e, bilans emisji z tytułu dwutlenku węgla w świecie jest mniej więcej tak skonstruowany, że jedenaście procent tej emisji polega, pochodzi z Europy, jeden procent pochodzi z Polski. To znaczy, że gdybyśmy w ciągu jednego dnia wyłączyli wszystkie emitenty dwutlenku węgla w Polsce, świat by tego nawet nie zauważył. Tym bardziej, że jak Europa emituje te jedenaście procent w skali roku, to Chiny, Indie, Indonezja, Mongolia i nie tylko, generalnie Azja emituje go co roku o dwanaście do piętnastu procent więcej. Także ta nasza walka z emisją dwutlenku węgla, która przy okazji zubaża nas gospodarczo, przemysłowo i energetycznie, jest zniweczona zupełnie przez odwrotną politykę i, i odwrotne realia w, w energetyce czy przemyśle reszty świata, a zwłaszcza w Azji. Także trzeba tu refleksji.
Proszę mi powiedzieć, bo tak, konflikt na Ukrainie się zaognił, już trwa kilka miesięcy. Co od tego czasu, od początku tego konfliktu zrobił polski rząd, żeby zwiększyć wydobycie tego węgla w Polsce?
Nic. W zakresie zwiększenia wydobycia nic, no wręcz przeciwnie, kontynuowana jest likwidacja kopalń, czyli to jest działanie zupełnie na przekór. Tu mało tego, dalej dotowane są kopalnie, które zmniejszają wydobycie w Polsce. W tym kierunku nie zrobiono nic. To jest typowo urzędnicze myślenie, polegające na tym, że trzeba w jakiś sposób zaklajstrować deficyt, a nie usunąć przyczyny, przyczyny de, de, deficytu. Ja nie chcę powiedzieć, że jest to myślenie polityczne, no bo ludzie e, widzą przed sobą kilka tysięcy złotych, które mogą, mogą dostać i jak gdyby no, mają tu pewnego rodzaju takie wrażenie opieki. Tylko to wrażenie opieki jest o tyle krótkowzroczne, że ono sięga po pieniądze publiczne. Też się ono kiedyś skończy, ale tym bardziej, że jeszcze raz powtórzę, najprostszym sposobem na zlikwidowanie deficytu węgla i wysokich cen węgla w Polsce jest zwiększenie wydobycia w kraju, a w tym kierunku nie dzieje się zupełnie nic.
Bardzo panu dziękuję za tą rozmowę. Moim i państwa gościem był były wiceminister gospodarki, pan Jerzy Markowski.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.